Więc witam wszystkich bardzo serdecznie i otwieram posiedzenie zarządu Związku Województw. Ostatni rok paradoksalnie ze względu na COVID okazał się rokiem dużej aktywności Zarządu Związku Województw, co mnie bardzo osobiście cieszy. Chcemy być coraz bardziej widoczni i chcemy coraz więcej też dawać, więc na pewno będziemy starali się kontynuować i twórczo rozwijać działalność w tym roku. We wszystkich regionach ucierpiały najbardziej te branże takie turystyczne. Polacy w tym roku być może nie będą koniecznie chcieli wybierać destynacji zagranicznych.
Teraz akurat jest czas, żeby Polskę obejrzeć i ja to praktykowałem w ubiegłym roku i muszę powiedzieć, że każdy weekend byłem gdzieś w różnych miejscach i bardzo to miło wspominam.
Ale fajnie by było, żeby po prostu je trochę zintegrować, żeby pokazać, że jako polskie regiony zapraszamy i do Lubuskiego, i na Podkarpacie, i do Wielkopolski, i na Pomorze Zachodnie, po prostu pokazać, a każdy będzie robił sobie swoje, a my byśmy po prostu to jakoś spieli.
Wtedy te nasze pieniądze będą o wiele lepiej, z większym skutkiem wydane. A wiem, że wszystkie regiony coś takiego szykują, więc fajnie by było połączyć siły. Ja przekażę mojemu dyrektorowi, żeby się kontaktował i jestem za.
Jura Krakowsko-Częstochowska, no powiem, ma swoich fanów, ale nic nie szkodzi na przeszkodzie, żeby ich było więcej.
Te fundusze, które operują funduszami zwrotnymi, mogły udzielać dalej pomocy przedsiębiorcom dotkniętym przez COVID na analogicznych sytuacji, bo pandemia się nie skończyła, więc to wydaje się być zasadne. Wszystkiego dobrego Wam życzę, zdrowych, wesołych świąt. Dzięki serdeczne.
Dzięki wzajemnie.
Pozdrawiam.